O kurwa, ale jestem najebany, co to za bit, ja pierdolę, gdzie oni grają tutaj. Tutaj lecimy kurwa, tutaj jebać stare baby, chcieli mnie uprzedzić, teraz ja uprzedzam ich, jestem szybki niczym sprinter, bo co tydzień puszczam hit, złoty iPhone dzwoni. Dzwoni, ale nie odbiorę dziś, rap jak łańcuch pokarmowy, zjedzą mnie albo ja ich, wszyscy palą weed, na domówkach molly jest we krwi, dzwonią po policę, bo już na melanżu lecą drzwi, alkoholu litr. Najebany, laski, znów ktoś drwi, tak się bawimy, przecież nie zabronią nam tak żyć, ej, młode piersi, ale nie te w sklepie mięsnym, w Secret Roomie to nalewam drogie wino do miseczki, o, o. Lubisz baby te nasze zboczone gierki, o, o, czuć ten prestiż. To dwuznaczne, jestem wielki taki bit, ze na chacie spadły ci kafelki, a tej sąsiadce z dołu to zalało pół łazienki, a wszyscy twoi kumple to na bani maja mętlik, bo z J B L a kamerzysta leci na twej dzielni. Wyjebało szyby z okien, to niegrzeczna impra, chłopie, sąsiad przez ten regips to zajebał kołowrotek, ile mam promili w sobie, ile mam promili w sobie, ile mam promili w sobie, lepiej szybko mi to powiedz. Wyjebało szyby z okien, to niegrzeczna impra, chłopie, sąsiad przez ten regips to zajebał kołowrotek, ile mam promili w sobie, ile mam promili w sobie, ile mam promili w sobie, lepiej szybko mi to powiedz. Ja oczywiście witam Państwa na największym melanżu w Polsce, z tej strony D J Kubańczyk, no i D J kamerzysta, lecimy. Brunetki, blondynki, a ja wszystkie was dziewczynki to zapraszam do sypialni, lubię wieczorne treningi, ale zanim ściągniesz stringi, to rozleję nam te drinki, bo dziś wjeżdża gruby melanż na parkiecie, dobre świnki, leci żyk na panele. D J zapodał bangery, sąsiad przyniósł nam bimberek, zibawimy, jest afterek, znów Jack Daniels się tu leje prosto z butli, ja się chwieję, będę odsypiał w niedzielę. Chyba ze nie wytrzeźwieje, jak co weekend jest gruba wiksa, drogi szampan leje się w litrach i nie w kubkach, walimy z gwinta, robi szejki, dupa po piksach, jakiś banan dostał gdzieś liścia, drzwi są wyjebane. Od kibla znowu dziś miało być tylko jedno piwo, a się rozwinął taki melanż w całym mieście, piszą wpadła policja, bo bujamy już cała dzielnicą zamiast nam wlepić mandat.
Oni razem z nami krzyczą wyjebało szyby z okien to niegrzeczna impra chłopie sąsiad przez ten regips to zajebał kołowrotek ile mam promili w sobie ile mam promili w sobie ile mam promili w sobie. Lepiej szybko mi to powiedz wyjebało szyby z okien to niegrzeczna impra chłopie sąsiad przez ten regips to zajebał kołowrotek ile mam promili w sobie ile mam promili w sobie ile mam promili w sobie. Lepiej szybko mi to powiedz kuwa łe kuwa dobre melo. Co, zajebiste w chu gwiazdka zajebiste jedziemy jeszcze dawaj, hajs się sypie kur.